Siemka widzowie, dzisiaj pogramy sobie w moją nową grę na Roblox. Wszystko wam tutaj pokażę, opowiem wam o mojej nowej grze. No i też pokażę wam fajne rzeczy właśnie w tej grze. Więc jeszcze przed odcinkiem zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. No a my zaczynamy. Więc gra nazywa się Find the Floppa. Floppa, jeżeli nie wiecie, to takie właśnie kotki. Mamy tutaj plecaczek po lewo, w którym znajdują się nasze wszystkie kotki oczywiście. No ja jeszcze nie mam żadnej, więc wszystkie mają napisane, że ich po prostu nie mamy. Pod spodem, jakby nad, pod, pod obrazkami flop macie napisane ich imię. No i pod tym, czy macie, czy nie macie, macie też rzadkość. No dobra. No to myślę, że możemy zaczynać. Tak wygląda mapka ogólnie cała. Też są pewne jakby tajemne przejścia, w których są ukryte większość legendarnych flop, czyli dokładnie tych. Natomiast pachołkowa nie jest ukryta w takim dziwnym miejscu, tylko po prostu normalnie w tej na mapie. No dobra, ale przejdźmy już do zbierania. Mamy tu pierwszą flopę, taką klasyczną na start. I jak ją zebrałam, to jak widzicie, tam na górze pojawiło nam się, że ją mamy. No dobra, no to lecimy z dalszym szukaniem flop. Oczywiście tutaj mamy taki klasyczny, ładny domek. I tutaj w toalecie, jak zajrzycie, macie taką właśnie flopę z kupą na głowie. Wygląda to jest akurat rare. No i mamy właśnie pup flopa. Mamy też tu przy telewizorze flopę. To jest chyba bacon flopa, z tego co mi się wydaje. Tak, to była bacon flopa, ona jest basic. I oczywiście flop mamy tutaj piętnaście, więc polecam sobie zagrać. O, mamy tutaj taką flopę do zebrania. To była chyba party flopa, bo tak wymyśliłam, że ten chłopiec właśnie ma urodziny. Ojeju, nie chcę siadać za tego chłopca. No i mamy gdzieś tą party flopę. Mm, party flopa, gdzie ona była? Tutaj, o, ona jest epicka. Dalej mamy tutaj, jak widzicie, w misce flopę Doritos. Ona jest chyba, no, rzadka. Tutaj mamy taką trochę niewidzialną drabinę jakby i po niej trzeba jakoś tak się wspiąć, żeby tą flopę zebrać. No i mamy teraz flopę, która... Czekajcie, jaka to była flopa? Nie zauważyłam jakoś. To była flopa... Eee, czekajcie, no nie jestem pewna. O! To była King Flopa chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej z szukaniem. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj jest, no właśnie, tu jest pan Flopa, który wchodzi dosłownie do auta. I on jest tutaj, on jest epicki. Mamy także takiego pieska fajnego. Tutaj się jakaś dziewczyna huśta na huśtawce, tylko coś tak sobie lata fajnie. Dzień dobry.
No dobra, na placu zabaw chyba nie ma żadnych flop, z tego co mi się wydaje, z tego co pamiętam w sumie jak robiłam tę grę. Mm, tutaj jest flopa oczywiście, mamy taką flopę policjanta, więc zbieramy. No i ona jest chyba epicka, nie wiem, nie jestem pewna, a może rzadka? Jak ona jest? Ona jest basic, aha. Nie wiedziałam, nie byłam tego akurat pewna. Dobra, pokażę Wam teraz coś, co jest naprawdę ciekawe. W niektórych miejscach na mapie, dokładnie są to trzy miejsca, możecie, ojej, czekajcie, zejdę z trampoliny. Możecie znaleźć takie, o, takie różne dziwne przyciski. I jak w takie przyciski klikniecie, to zostaniecie przeteleportowani w pewne miejsca. Czyli w miejsca, gdzie mogą ukrywać się legendarne flopy. Więc ja sobie kliknę i tutaj ukrywa się flopa Squid Game. Mamy tu taki pokoik właśnie ze Squid Game'u. No i tą flopę. No i ona jest legendarna, nawet Wam tu pokażę. Mm, tutaj Guard Floppa. No i y, jeżeli też chcielibyście wrócić, to albo musicie się zresetować, albo po prostu kliknąć w ten przycisk z powrotem. No i wtedy Was tak fajnie wybije. Dobra, y, dalej pójdziemy sobie do rakiety oczywiście. Tu jest takie miejsce, gdzie rakieta jakby odlatuje. Możemy sobie wejść. I pierwszą flopę, którą tu mamy, to właśnie Proflopa. Jest ona tutaj. No i mamy też taki przycisk, już Wam pokazuję. I on teleportuje nas do takiej fajnej krainy, takiej lodowej, w której ukrywa się taka oto flopa. Jest to chyba paper flopa. Tak, tylko nie wiem, coś się chyba zbugowało z jej czapeczką, widzowie, ale to spokojnie, widzowie, to ogólnie działa, tylko, tylko u mnie się coś zbugowało akurat. Ale u Was na pewno będzie działało spokojnie. Dobra, no i... Aha, dobra, dlaczego nie mogę kliknąć przycisk? Nie wiem, ale dlatego, tak jak mówiłam, czasem jeżeli przyciski nie działają, wystarczy respawn. Chociaż przycisk powinien normalnie działać, więc nie wiem, coś u mnie jest pewnie nie tak po prostu. Tutaj mamy legendarną flopę kolejną. I to jest ta Cope flopa. Mamy ją tutaj. No i w sumie z legendarnych brakuje nam już tylko pirackiej. A wiem, gdzie jeszcze jest flopa. Właśnie tu w takim z kaczuszką macie ten przycisk taki. I jak klikniecie, to musicie znaleźć na tym statku właśnie tą piracką flopę. Op, ona jest tutaj dokładnie, więc możemy ją sobie zebrać. No i mamy już wszystkie legendarne flopy. Teraz sobie wrócimy to chyba tutaj. Tak, super, kliknęliśmy sobie.
No i dobra, idziemy dalej. No i oczywiście po coś musiała być tutaj ta drabina przy domu. I tutaj mamy właśnie świętego Mikołaja jakby, bo właśnie tutaj jakby stoi na dachu, jakby miał wchodzić do kominka i przynosić prezenty. Zobaczmy, ile w ogóle nam brakuje tych flop. To mam, to mam, to mam, to mam. To też mam, o tej nie mam. Kaczkowej nie mam. Nie mam tej. I nie mam jeszcze jakich, jeszcze jakich nie mam. No nie mam właśnie... Czekajcie, no nie, no chyba wszystkie. Ej, to tylko tej mi brakuje, widzowie. Tylko kaczuszki mi brakuje. Kaczuszka, wydaje mi się, powinna być gdzieś przy stawie pewnie. Tak mi się coś wydaje. Ale czy ja ją tam dałam, widzowie? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie jestem pewna, nie pamiętam. Sprawdźmy. Ej, no ja jej nie widzę jakby. Ja jej nie widzę. Ej, widzę ją. Ej, no i to było mocne, ja jej nie mogłam znaleźć. Patrzcie, on jest tutaj. Nie no, nieźle, dobra widzowie, no to było mocne akurat. A ona jest niby tylko rzadka, ale jednak było całkiem to trudne. No dobra, no zebraliśmy wszystkie flopy. Jeżeli podoba Wam się moja gra, to oczywiście napiszcie mi to w komentarzach, co mogłabym dodać lub zmienić. Mam nadzieję, że zostawiliście suba i lajka. No i jeszcze tutaj zaraz wyświetli Wam się taki prosty tutorial, jak wejść do tej gry. Dobra widzowie, tu macie taki tutorial. Jeżeli chodzi o to, jak wejść do mojej gry, to tak zwyczajnie nie możecie jej wpisać w wyszukiwaniu, bo po prostu Wam jej nie pokażę. Musicie kliknąć sobie w Add Friend, wpisać sobie mój nick, już pokazuję, jak on wygląda. Wygląda on Zozol z dużej, podłoga gamę. No i wyszukujemy. No i ta pierwsza postać to jestem ja. I tutaj wchodzicie sobie w View Full Profile i musicie kliknąć sobie w zakładce Creations. Zaraz Wam pokażę, o tutaj. No i w tej zakładce, jak już sobie odpalicie, macie jeszcze taką grę, to jest też moja gra, ale jakoś Wam jej nie pokazywałam jeszcze. No i tu macie, jak przewiniecie właśnie tą grę, Find the Floppa. No i prezentuje się ona w ten sposób. No więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i pa!